Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marek Durmała, dzień dobry. Na początek u nas w rozmowie dnia baczność spocznij, bo porozmawiamy o kwalifikacji wojskowej, która ruszyła w poniedziałek. Rekordowa obejmie dwieście trzydzieści pięć tysięcy osób. Podpułkownik Jacek Łukasik, szef Wojskowego Centrum Rekrutacji w Gliwicach. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
I major Krystian Siwek, szef Wydziału Rekrutacji i Promocji W C R w Gliwicach. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest panika y, uzasadniona, czy może strach ma po prostu wielkie oczy, panie pułkowniku?
Nie, no myślę, że strach ma wielkie oczy, bo to, co się teraz dzieje, czyli mm, kwalifikacja wojskowa, ona jest rok w rok, od wieki wieków. Jak tylko gdzieś tam swoim wzrokiem pamiętam, sam w niej uczestniczyłem. Nic strasznego, po prostu trzeba przyjść, stawić się w odpowiednim czasie, w odpowiedniej godzinie i przejść to, co powinien przejść każdy młody człowiek.
No ja pamiętam, jak to u mnie mniej więcej wyglądało, co prawda trochę jest to zatarte przez czas, no ale wyglądało to rutynowo. Potem jak było po wszystkim, to się okazało, że faktycznie strach ma wielkie oczy. Jest tak?
Nie ma się czego obawiać. Każdy jest nastawiony bardzo pozytywnie i młodzi ludzie powinni chętnie do tego podejść. Daje im to duże możliwości na przyszłość. Także wszelkie obawy i wszelkie fejki, które pojawiają się w necie, powinny być bardzo wnikliwie analizowane i po to też tutaj jesteśmy, żeby troszeczkę bezpoś- z bezpośredniego źródła ta informacja wypłynęła.
To jest właśnie najgorsze. Młodzież spogląda w telefony i tak widzi, a tam ktoś pisze, wyślą cię na front.
No nie ma takiej opcji. Żeby wysłać kogoś na front, to trzeba być żołnierzem. Znaczy na front. Hmm.
Na pewno Wojsko Polskie nie pójdzie na front na wschodnią granicę. To jestem tego pewien. Każdy ma swoją politykę.
Mhm.
To chodzi tutaj, kwalifikacja chodzi tutaj o to, żeby e, dokonać wstępnej jakby takiej analizy, zrobienia sobie bazy danych, e, założenia ewidencji i sprawdzenia zdolności osoby do obrony ojczyzny.
Od dwa tysiące dziewiątego roku, tylko przypomnijmy, to taka mała subtelność, nie obowiązuje już obowiązkowa służba, która została zawieszona. To warto powiedzieć, i armię mamy profesjonalną.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Wojsko Polskie w tej chwili jest w stu procentach armią zawodową, jest dobrowolna zasadnicza służba wojskowa i ona obowiązuje na dzień dzisiejszy, więc wszelkiego rodzaju informacje pojawiające się w mediach, że pojawi się ktoś na kwalifikacji, tak jak było kiedyś, zostanie skierowany do jednostki wojskowej, to jest totalny fake.
To teraz krok po kroku wyjaśnijmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o procedury. Kto na taką kwalifikację zostaje wezwany?
Osoba, która skończyła w roku poprzednim osiemnaście lat, zostaje, dostaje wezwanie na powiatową komisję lekarską, stawia się w odpowiednim czasie, terminie i odbywa tą kwalifikację.
Jak to jest? Przede wszystkim młodzi ludzie, tylko mężczyźni?
Tak, mężczyźni mają obowiązek stawienia się na tej kwalifikacji. W tym roku jest to rocznik dwa tysiące siódmy. Kobiety dobrowolnie mogą do tego, do tego podchodzić, także nie ma się czego bać.
Pośród tych informacji medialnych też czytam, że wezwanie otrzymają kobiety urodzone w latach dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące siedem, które posiadają wykształcenie, to jest istotne, medyczne, psychologiczne lub kończą studia na tych kierunkach. To odnosząc się właśnie do tego, o czym pan podpułkownik mówił, chodzi o wypełnienie tej ewidencji zasobów osobowych, żeby było wiadomo?
Dokładnie tak, ale to, co teraz pan wymienił, te zawody, one nie są od dzisiaj, one są już od e, zarania.
Mhm. Tak.
Jak tylko też powiem, pamiętam, zawsze dziewczyny, które były medyczkami, sanitariuszkami, musiały e, przyjść na kwalifikację i po prostu ją odbyć.
No dobrze, to w takim razie teraz zmierzmy się z tą kwalifikacją e, wojskową i zerkam na te literki A, B, D, E. Co się za nimi kryje?
Są to konkretne kategorie zdrowia, które nadawane są dla osób, które przystępują do kwalifikacji wojskowej i określają ich stan zdrowia zarówno psychicznego, jak i, jak i fizycznego. I one determinują niejako ich dalsze, dalszy los. Także warto jest uzyskać literkę A, bo ta litera jest najbardziej pożądana i zarówno dla nas, jak i dla tych młodych ludzi, którzy niejednokrotnie nie zdają sobie sprawy z tego, że to może mieć w przyszłości ich bardzo duże konsekwencje, ponieważ na dzień dzisiejszy robią wszystko, żeby uzyskać, znaczy według tych informacji medialnych, które gdzieś oni otrzymują, gdzieś tam szperają w internecie, chcą uzyskać tą kategorię niekoniecznie A, jednak w przyszłości, jeżeli chcą przystąpić, wstąpić do wojska, no nagle okazuje się, że uregulowany stosunek do służby, zarówno do Straży Miejskiej, do Straży Pożarnej, czy do innych służb, no może ich ograniczyć możliwość skorzystania z dalszego rozwoju swoich pasji, więc warto, jeszcze raz podkreślamy, pozyskać tę kategorię A.
Hmm. I nie... No właśnie, A, zresztą to litera, od której zaczyna się alfabet, czyli nie warto chyba robić tego na F, fikołków, żeby, żeby uciec jakoś od rzetelnego, rzetelnej oceny naszego stanu zdrowia.
Nie, nie.
Więcej już za moment w dogrywce. Zostańcie Państwo z nami. Zapraszamy na stronę Radia Piekary. Wracamy do rozmowy, a dzisiaj rozmawiamy o kwalifikacji wojskowej razem z podpułkownikiem Jackiem Łukasikiem, to szef Wojskowego Centrum Rekrutacji w Gliwicach, a także majorem Krystianem Siwkiem, to szef Wydziału Rekrutacji i Promocji w Gliwicach. Gdybyśmy mogli jeszcze rozwinąć te pozostałe skróty, panie podpułkowniku. Czasowa niezdolność do służby, niezdolność do służby w czasie pokoju, trwała i całkowita niezdolność do służby wojskowej. A moje pytanie dotyczy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o młodzież dzisiaj? Na co jest gotowa, na co nie jest gotowa? Jak to z tym zdrowiem? Czytamy rankingi, różnie to bywa. Problemy z psychiką, problemy ze zdrowiem, e, otyłość.
Dokładnie. To, co pan powiedział, to się zdarza.
Mhm.
Stanąć na kwalifikację musi każdy mężczyzna po ukończeniu osiemnastego roku życia, tak jak powiedziałem. Kategoria B jest to czasowe niezdolność do służby. To znaczy, że ktoś miał jakiś wypadek, uszczerbek i przychodzi na kwalifikację i akurat przewodniczący komisji stwierdza, że na dzień dzisiejszy nie jest w stanie go określić, więc mu daje B sześć lub B dwanaście, czyli ma dwanaście miesięcy, sześć lub dwanaście miesięcy na to, żeby dojść jakby do sprawności, powrócić i za rok dostanie ponowne wezwanie.
Mhm.
Kategoria D jest to czasowe e, niezdolność do pełnienia służby w czasie pokoju, czyli w czasie pokoju, jeżeli ktoś dostanie D, są do to, do, na to różne paragrafy schorzeń, e, nie można powiedzieć, że to są wszyscy. Dostanie kategorię D, więc jest niezdolny do obrony ojczyzny w czasie pokoju. No i kategoria E, czyli trwale niezdolny w czasie pokoju i w czasie wojny. I wracając do pana pytania, zawsze było, jest i będziemy mieć różnorodną młodzież, różnorodną, różnorodny wygląd, sprawność psychofizyczną fizyczną tych osób, które się zgłaszają na kwalifikację wojskową. No i tutaj nie ma co ukrywać. Według mnie, mojej osoby, e, widząc po tych trzydziestu latach mojej służby, stwierdzam, że troszeczkę gdzieś tam upada zdrowie, ale bardziej chyba tutaj mm, żyjemy w takich czasach, a nie innych, gdzie młodzież ma inne priorytety, typu, nie wiem, smartfon, cokolwiek, a nie zajmują się jakby, może to dziwnie zabrzmi, sprawnością fizyczną, sprawnością jakby taką intelektualną, po prostu ucieka w jakiś korytarz, z którego jakby później może nie być wyjścia.
Mhm. Mhm.
I to, co pan major też powiedział, e, patrząc na fejki, na internet, może starają się w jakiś sposób dostać tą kategorię D, która zagrodzi im drogę, e, karierę w życiu, nie tylko w służbach mundurowych.
Panie majorze, spotykacie się z młodzieżą, jeździcie po szkołach, odklinacie często tą rzeczywistość, która mieści się w tych telefonach na różnego rodzaju portalach społecznościowych. Zapytam, czy mamy ten materiał na żołnierzy, czy nie? Czy oferta wojska dzisiaj może być interesująca, czy nie? A może jest tak, że statystycznie, że tak powiem, z tężyzną fizyczną jest gorzej, ale ci, którzy się decydują na, na armię, na bycie żołnierzem, to jest ta determinacja, oni są skrojeni na miarę waszych potrzeb.
Jeżeli chodzi o mm, młodzież, y, jesteśmy pełni optymizmu, ponieważ są to ludzie bardzo zaangażowani. Niejednokrotnie mm, chcą y, wesprzeć nas y, jako żołnierzy w swoich działaniach. Widać to po mm, ich zaangażowaniu w mediach społecznościowych. Mówię o tych pozytywnych krokach, bo nie skupiamy się czy tylko na tych, na tych złych stronach.
Mhm.
Y, Zakroiliśmy szeroką akcję naszego tutaj rejonu administracyjnego. Bo dzisiaj gościnnie jesteśmy w Piekarach Śląskich, ale wiadomo, że Piekary Śląskie, Radio Piekary dociera wszędzie, dlatego pozwoliliśmy sobie na tą wizytę. Z tego miejsca też dziękujemy. Znaleźliście Państwo czas. Odwiedzamy szkoły naszego regionu administracyjnego i przekazujemy tą ofertę wojska, która jest. Rozmawiamy z tą młodzieżą. Zainteresowanie jest ogromne. Niejednokrotnie zastanawiali się, dlaczego i skąd wynikało to takie złe informowanie ich bezpośrednio w tych mediach społecznościowych. Przychodzą, mówią, wow, jaka fajna, ciekawa oferta, nie, nie braliśmy tego pod uwagę, chcemy z niej skorzystać.
Mhm.
Pamiętajmy, szkolnictwo wyższe, które w tej chwili oferuje super warunki dla tych młodych ludzi, którzy nie brali tego w ogóle pod uwagę. Wynagrodzenie od pierwszego dnia studiów, które jest bardzo, bardzo korzystne. No i niejednokrotnie właśnie tak jak pan pułkownik podkreślał, jak i pan też podkreślał, że ta tężyzna fizyczna trochę staje na przeszkodzie dla nich właśnie dlatego, żeby mogli spełnić warunki, no bo wojsko to jednak wojsko, musimy się potrafić podciągnąć, przebiec jakiś dystans i nie wiedzą, od czego zacząć. Dlatego z tego miejsca zapraszam na Facebooka naszego Wojskowego Centrum Rekrutacji, w którym rozpoczęliśmy taką akcję dla tych, dla młodzieży, która nie wie, od czego zacząć, a chciałaby ewentualnie skorzystać z oferty wojska.
Mhm.
Mamy tam szerokie informacje zarówno w naszym W C R-ze, jak i pozostałych W C R-ach naszego regionu.
Mhm.
My rozpoczęliśmy akcję troszeczkę podnoszenia ich zdolności do tego, żeby ten, do tego W F odpowiednio się przygotować, egzaminów wstępnych. No i na tych stronach prezentujemy, od czego zacząć. Od takich podstawowych ćwiczeń, które dadzą możliwość im przygotowania się do, do tego W F-u, do tego egzaminu wstępnego. No ale też, jeżeli nawet nie będą chcieli skorzystać, mogą dbać o, o podwyższenie swoich zdolności takich zdrowotnych.
Panie podpułkowniku, mamy świadomość tego, że nikt się Rambo nie urodził, nie? To wszystko trzeba wypracować właśnie tak.
Oczywiście,
w treningu.
oczywiście, że tak, a trening czyni mistrza. To, co już tutaj pan major powiedział, mamy na swojej stronce, na swoim Facebooku pewne elementy przygotowania. Oczywiście jest to przygotowanie dla tych, którzy wstąpią w szeregi armii, czyli wejdą do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, czy to w formie podstawowej, czy później specjalistycznej i później te pewne elementy, które mamy na swojej stronie, gdzieś im pomogą w sposób umiejętny wykonywać poszczególne elementy ćwiczenia, no i na podstawie naszej stronki mogą się przygotować do tego, co ich może czekać i zobaczą elementy egzaminów, które będą musieli zdawać.
Co doceniają ci, którzy się decydują, ci młodzi y, ludzie? Bo warto jeszcze zaznaczyć, że specjalizacja, y, ta profesjonalizacja y, polskiej armii y, przebiega w niesamowitym tempie. To znaczy, że macie takich fachowców, że to jeszcze kiedy dwadzieścia lat temu ktoś by mógł y, sobie tego nie wyobrazić, że to informatycy, technicy, y, tego typu zawody.
Dokładnie, biorąc swoje jakby doświadczenie, w dziewięćdziesiątym siódmym zacząłem służbę w dziewiątej Brygadzie jako dowódca czołgu.
Mhm.
Teraz dzwoniąc, kontaktując się ze swoimi kolegami z brygady, no stwierdzają, że jest to przeskok technologiczny niesamowity. Ja jeździłem na T siedemdziesiąt dwa, teraz już mają K dziewięć. E, jeszcze raz, to przeskok technologiczny, czyli jak też pan powiedział, potrzebujemy, wojsko potrzebuje specjalistów różnej dziedziny, elektroników, elektryków, mechaników, kierowców, tak? Fajnie, jeżeli mają kategorię C, bardzo otwiera to tutaj szerokie horyzonty, tak? Można się gdzieś spełnić po części zawodowo, a i można spełnić swoje dziecięce marzenia.
To, co powiedział pan podpułkownik, to znaczy, że jeszcze w trakcie służby można nabrać dodatkowe kompetencje, jak chociażby e, kolejną kategorię prawo jazdy.
Oczywiście, że tak. Oczywiście wojsko ma miejsce dla każdego. Wojsko ym, poszukuje specjalistów w każdej dziedzinie. Dlatego też nasze podróże po szkołach y, troszeczkę otwierają świadomość tym młodym ludziom, ponieważ no, mamy wiele szkół fajnych technicznych w naszym regionie y, i ci ludzie mówią, nie, no dla mnie wojsko nie ma, no bo wojsku się kojarzy albo z samolotami, albo z, z okrętami, albo ewentualnie z tą, z tą piechotą, czołgami, et cetera. Jednak tak jak mówię, profesjonalizacja armii wiąże się z tym, że potrzebujemy wysoce wykwalifikowanych specjalistów w każdej dziedzinie. Kierunki studiów, które w tej chwili są otwierane, są naprawdę szerokie. Trzeba wejść na ofertę naszych wyjątkowych uczelni i można tam zobaczyć, co oni oferują. One naprawdę nie odbiegają w żaden sposób jakościowo od ofert, które kieruje rynek cywilny, a wręcz przeciwnie, są one ciekawsze, ponieważ w mojej ocenie rynek I T, który szeroko się rozwijał, zwłaszcza na Śląsku.
Mhm.
No teraz w tej chwili poprzez wprowadzenie sztucznej inteligencji A I, no widzimy, że troszeczkę wyhamował. W wojsku my będziemy potrzebować takich specjalistów w każdej branży. Oni naprawdę, oni zaczynają studia, otrzymują wysokie wynagrodzenie, mają darmowe wyżywienie, darmowe noclegi. Wiąże się to z tym, że, że wiadomo, oni mają od razu też pracę, wiek emerytalny, więc naprawdę zachęcamy wszystkich, skorzystajcie, wejdźcie na stronę, śledźcie strony wojskowych centrów rekrutacji nie tylko naszego regionu, ale całej Polski.
Ja mam takie wrażenie, że jednak ten wizerunek Wojska Polskiego już dawno temu się zmienił in plus. Zapytam, jak bardzo pomogło chociażby stworzenie Wojsk Obrony Terytorialnej, czy różnego rodzaju akcje, w których uczestniczyliście, Zostań żołnierzem.
Panie dyrektorze, każdy rodzaj sił zbrojnych ma swój zakres działania, tak?
Mhm.
<clears throat> Powiedział pan tutaj W O T. Ma swoją specyfikę działania, e, która jest w danym regionie. E, ja na przykład jestem, mówię tak jak byłem, że czołgistą. Są poszczególne elementy, poszczególne miejscowości, w których są wojska pancerne, zmechanizowane, tak jak pan major powiedział, gdzieś ktoś jest lotnictwo, jest przeciwlotnictwo, jest marynarka, a W O T są w danym regionie, tak?
Mhm.
Czyli my u siebie mamy trzynastą Śląską Brygadę Obrony Terytorialnej, ona sobie działa na swoim terenie, powołuje ludzi, wykonuje zadania te, które mm, otrzymała, tak? E, zmienia się, dokładnie wszystko się zmienia w armii i tak jak już pan major powiedział, potrzebujemy specjalistów z każdej dziedziny, z każdej. E, różnego rodzaju zawody znajdą swoje miejsce w naszym szyku.
Panie majorze, bo tak siedzimy sobie trzech chłopów w studiu i to tak kierunkuje naszą rozmowę, ale kobieta w polskim wojsku to jest normalka już.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Niech będzie przykładem nasze Wojskowe Centrum Rekrutacji, gdzie <laughs> stosunek mężczyzn do kobiet to jest pięćdziesiąt procent. Niespełna, ale naprawdę kobiety bardzo chętnie podchodzą do, do służby, przychodzą do nas i jest to dobro dodane. My naprawdę współpracujemy z kobietami w różnych strukturach, zarówno w J W K, czyli w jednostce wojskowej komandosów, one służą, świetnie sobie radzą. Naprawdę w tej chwili kobiety nie od, w żaden sposób nie odstępują kroku mężczyznom, niejednokrotnie w drugą stronę. To mężczyźni muszą gonić tą kiedyś słabą płeć, teraz już nie. Teraz naprawdę jesteśmy dumni z tego, że możemy z nimi służyć i zarówno one, jak i my możemy liczyć na siebie w różnych strukturach, w różnych konfiguracjach, więc zachęcamy także i panie.
Do dwa tysiące trzydziestego dziewiątego roku takie plany ambitne. Nasza armia ma liczyć pół e, miliona żołnierzy, z czego dwieście tysięcy to rezerwa. To jest do zrobienia, panie podpułkowniku?
Duże pytanie pewnie do y, szefa Ministerstwa Obrony Narodowej, no ale pytam pana z perspektywy tutaj u nas województwa śląskiego, biorąc pod uwagę e, rekrutację.
Wszystko idzie w dobrym kierunku.
Mhm.
Jeżeli przełożeni wiedzą, że i powiedzieli taką cyfrę, więc, yy, więc tak, myślę, że myślę, że się to uda.
Mhm.
E, Technika idzie do przodu, potrzeba ludzi do obsługi tej, tej, tej techniki. E, Wiadomo, że może wrócę teraz tak znikąd do fejków, które są.
Mhm.
Jedni mówią, że wojnę wygrywa rezerwa. No i jest to po części racja. Widzimy to w każdym konflikcie zbrojnym. E, Żołnierz idzie w pierwszej linii, potem idą rezerwiści, a potem, moim zdaniem, to już wszyscy wezmą karabin w rękę, żeby bronić swoich mam, żon, córek, dzieci, nie tylko
Ten,
całej ojczyzny, tak? To
ten kierunek, panowie, wydaje się chyba y, oczywisty, to znaczy musimy też rozumieć, że y, budujemy zdolności odstraszania. Na tym to polega, tak? Żebyśmy byli na tyle silni, żeby e, nikt, jak to w historii bywało, nie ważył się e, wycelować w nas karabin, gigantyczne pieniądze na zbrojenia w ramach Unii Europejskiej. To pokazuje, że polskie wojsko będzie się zmieniało i to mam, mam takie poczucie w najbliższej dekadzie chyba w tempie, jakiego nie pamiętamy nigdy, panie majorze.
Tak, ono już, już widać tą transformację. Widać to y, naprawdę w jednostkach bojowych, y, w, tak jak pan wspominał, stworzenie Wojsk Obrony Terytorialnej, które też y, dało możliwości, od tego się można powiedzieć, ta, ta transformacja zaczęła. Y, Różne były opinie na temat tworzenia tej, tej akurat formacji. Ym, Widzimy teraz nawet po naszym regionie, gdzie ostatnio y, sam pan minister przyjechał, y, nowe zestawy Pilica dla trzydziestego czwartego Dywizjonu. Y, Naprawdę te zasoby jakościowe y, idą w dobrym kierunku. Wiadomo, że to wszystko wymaga czasu. To nie jest tak, że to się pojawia tak, jakbyśmy chcieli już. To się tworzy, więc dajmy czas, dajmy czas, uspokoimy się troszeczkę, nie żądajmy rzeczy niemożliwych w trybie, użyję teraz muzycznego <laughs> porównania presto. Naprawdę, na wszystko to wymaga czasu. Stworzymy odpowiednie zasoby kadrowe do tego, żeby to wojsko było jeszcze lepsze. Wiadomo, sytuacja na wschodniej granicy nie ułatwia nam tego, ponieważ do tych działań rozwojowych musimy dołożyć tą naszą działalność bieżącą, prawda?
Mhm.
Działalność bieżąca, która determinuje kierowanie jednostek właśnie, żeby zabezpieczać, żeby czuć się bezpiecznie, żeby te nasze, nasza ojczyzna, a później przekładając na te mniejsze ojczyzny naszego regionu, Nasze rodziny, co tu pan pułkownik wspomniał, bliscy, nasze małe ojczyzny, bo od tego trzeba zacząć, prawda? Od najmniejszych do największych się rozwijało, więc uważam, że idziemy w dobrym kierunku i tak jak pan pułkownik wspomniał, przy odrobinie determinacji, dobrej woli ze strony wszystkich, wszystkich.
Tak jest.
Tutaj ministerstwo jest jednym takim głównym czynnikiem, który to determinuje, ale im niżej schodzimy, tym, tym bardziej to powinno zaangażowanie wy, wy, wynikać z tego, żebyśmy dalej mogli się rozwijać. I wydaje mi się, że to optymistycznie możemy na to patrzeć.
Nie ma się czego bać, zatem warto się sprawdzić i mamy nadzieję, że rodzice właśnie w tym tonie też przemówią do swoich dzieci czy do młodzieży, bo mówimy tutaj już o osobach oczywiście pełnoletnich, kwalifikacja wojskowa do trzydziestego kwietnia i o tym właśnie było nasze spotkanie. Gośćmi byli podpułkownik Jacek Łukasik, dziękuję za rozmowę, a także major Krystian Siwek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Państwu życzymy spokojnego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia.